W kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku, znaczy to jest odcinek informacyjny, bo trochę informacji mam. No bo ostatnio coś nie nagrywam. I od razu mówię, że to dlatego, że nie mam po prostu czasu, ale spokojnie zamierzam nagrywać i odcinki z mojego serwera. Tak, słuchajcie, robię serwer na płatnym hostingu 24/7, więc no, więc będzie właśnie na nim teraz jesteśmy. I będzie to naprawdę fajny serwer, mówię wam. I po prostu no mam nadzieję, że zagracie na nim. No. Bo naprawdę wam, że warto. Będzie warto zagrać. Bo zamierzam zrobić. Będzie jakby nie będzie to serwer zwykły survival będzie to. Ale dodatkowo no będą tutaj sklepy, będzie można coś kupywać. Ale to jest tak. Co chciałem powiedzieć? No. I będą na tym serwerze odbywać się eventy związane z takim kosmosem, nas jakieś, ale nie tylko, będą też inne eventy, nie tylko fabularne, ale też fabularne. I pod koniec każdej edycji gracze po prostu, znaczy będą teamy na serwerze, się zakładało teamy. I później te teamy będą ze sobą walczyły pod koniec edycji. Każdy gracz, który zginie, będzie dostawał spektatora. I po prostu team, który wygra, dostanie jakieś itemki na start następnej edycji. Co jeszcze mogę powiedzieć? Znaczy na pewno będą różne konkursy, różne tam rzeczy. Ranka akurat nie zamierzam dawać. Nic za kasę też nie będzie.
Po prostu taki serwer survival. Jeśli lubicie taki, to zapraszam do zagrania. I tych, którzy jeszcze mnie nie subskrybują, nie mogę się wysłowić dzisiaj coś po prostu. No ale to pewnie tym, że stresuję się, bo słuchajcie, dawno nie nagrywałem. No więc to by było na tyle. No i ja będę się z wami żegnać. No i do zobaczenia na moim serwerze. Siema!